Halo, halo, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Safer, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie nową grę Limbo. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ale nie przedłużając, po prostu zacznę. Słuchajcie, moi drodzy, jakże jesteśmy chłopcem, że tak powiem, jak widać gra jest czarno-biała-szara. Znajdujemy się w lesie, gdzie budzimy się i musimy przez pewne etapy gry. Jakieś tam części, które będą jakieś pułapki, przeszkody. Trochę będzie trzeba przemyśleć, co tu zrobić w tym danym momencie. No, powiem wam, zainteresowała mnie ta gra, dlatego, jak widzicie, chcę wam pokazać, tak powiem, moimi oczami. Że tak powiem, sterowanie tym graczem, bohaterem naszym, nie wiem jak to nazwać, o, nazwijmy go, nie wiem, Filip. Nasz Filipek, samotny chłopiec, który znalazł się przypadkowo w lesie, jest przestraszony, ale za to odważny, bo zobaczcie, jak ja bym był w takiej sytuacji jak on, to w Jezu. Póki co, tylko strzałkami się kieruje oraz kontrolem jesteś w stanie złapać, trzymać jakieś rzeczy, żeby przysunąć. Czy coś nas jeszcze tu spotka? Czy to bardziej będzie rozwinięte, czy tylko będzie trzeba główkować? A cholera go wie. Jest jakieś jaskinie, o, śmieciarki przechodzą. Jeszcze do łódki, no tak. Jeszcze jakiś nas potwór z Loch Ness, nie wiem, wyłoni się zaraz jakaś ośmiornica, wąż. Nie podoba mi się, robi się mgła coraz bardziej. Widać jakiś ląd, ale czy to mnie nas spotka? Czy to będą jakieś potwory? A strach powiedzieć. Dobra, biegniemy. Ciekawe, czy może się wspiąć. Tak kilka... O, patrzcie. Czyli nie da rady. Czyli, że tak powiem, ograniczony mamy skok. Żadnych dodatkowych skoków, czy nie wiem, odpychanie to nie ma opcji. Jak widać, jesteśmy bardzo silni, bo jesteśmy w stanie małym chłopcem przesunąć całą naszą łódkę, która jest kilkakrotnie większa od naszego Filipa. Spinamy się po jakichś górach, po jakichś lianach się spinamy. On powiem wam, że naprawdę musi być silny, skoro aż takie rzeczy, że powiem, jest w stanie zrobić, wykonać.
Patrzcie, pułapki. Teraz da się to przeskoczyć? Hop. <gasps> Jezu, przepraszam was bardzo. <laughs> O. Jezu, jak to drastycznie wyglądało. Stracił głowę, biedny. Wiecie co? Ale na pewno możemy przez jedno przeskoczyć. Dobra, mamy jedną i drugą. O, przeskoczyliśmy. Super. To jest to. Dobra. O. Się boję. To jest pułapka, ale po co? Nie wiem, weźmy ją może tutaj. Mam wrażenie, że to jak... Może skoczymy na to i to jakoś upadnie, nie wiem. O Jezu. Już myślałem, że to mnie złapało. O, mamy to. Patrzcie. Jaka cisza tu jest. Powiem wam, że ja bym się bał już na jego miejscu po prostu. Ta sama cisza to już przeraża. Że tak powiem, to wygląda na taką ciszę przed złem. Okej, tu nie można wejść. Nie wiem. <gasps> Czekać! Uuu. Nie no, powiem wam, że takich atrakcji to nie widziałem w lesie. <laughs> Tu jest. Aż się boić, bo coś czuję, że zaraz znowu coś napotkam. No właśnie. A czemu to tak jest? <gasps> Nie! Boże biedny, utopiłem go. Przepraszam, nie widziałem, Filip. Dobra, mamy łódkę, tak jakby. No, patrzcie. To już strasznie wygląda, szczerki przechodzą, jak na to patrzę.
O! Aj, znowu nie wyszło. No dobrze, moi drodzy, słuchajcie. Na tym zakończymy nasz odcinek. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajkę, komentarz i zostawcie suba. Bo jeszcze przyda nam się, bo będę przynajmniej wiedział, że wam się spodobała seria. Jeśli chcecie zobaczyć ten moment, kiedy ja w tym momencie jestem w stanie ustawić tak tą skrzynię, żeby przepłynąć, to czekajcie na kolejny odcinek, ale zostawcie po sobie ślad. Najlepiej napiszcie jakiś komentarz, żebym wiedział, że jesteście i jest jakaś aktywność, moi drodzy. A ja się z wami żegnam i, że tak powiem, widzimy się w kolejnym odcinku. Więc trzymajcie się. Yo!